Mamy 78. rocznicę wyzwolenia obozu w Auschwitz. Z tej okazji wyszedłem na ulicę, żeby zapytać ludzi, czy w ogóle wiedzą, kto wyzwolił Auschwitz, bo na przykład e, ambasador Rosji nie został na obchody zaproszony. Nie wiem, może w tym roku to ambasadora Ukrainy zaproszą, e, bo wszystko w tym kraju jest naszym możliwe, e, bo przecież Ukraińcy też brali udział biernie, broniąc tego obozu Auschwitz w jego wyzwoleniu, bo ich, cze- ich Armia Czerwona musiała pokonać, żeby tych ludzi wyzwolić. Ja zapytam ludzi, czy w ogóle wie, co wiedzą na temat wyzwolenia obozu w Auschwitz. Ja pytam ludzi na ulicy, czy wiedzą, kto ten obóz wyzwolił.
To mnie pan zaskoczył. Chyba Amerykanie. Chyba Amerykanie.
Amerykanie? Tu u nas w Polsce? A skąd oni się tu wzięli?
Mnie pan zaskoczył, no powiem szczerze.
A może Niemcy?
No raczej nie, Niemcy.
Raczej nie.
Raczej nie, Niemcy też, bo Ukraińcy też nie.
Ukraińcy. To może Marsjanie.
Oj, zdecydowanie nie.
Dobra, dziękuję panu bardzo. Czy pan wie, kto wyzwolił obóz w Auschwitz? Bo za dwa dni jest rocznica wyzwolenia o- obozu w Auschwitz.
Oj, nie wiem, nie chcę głupoty walnąć. Nie chcę nawet głupio strzelać.
Ale jak panu się wydaje, kto wyzwolił?
Nie chcę głupoty walnąć, naprawdę.
Dobra, okej, dziękuję.
Wolę nic nie mówić niż głupotę powiedzieć.
Dobra. <laughs> To już jest dobre, że ktoś nie wie w ogóle, kto wyzwolił. Ja pytam Polaków, czy wiedzą, kto wyzwolił obóz w Auschwitz.
O kurde, chyba nie wiem.
Nie wie pan?
Chyba nie. Na historię jeszcze nie przerobiliśmy tego.
Aha. Niemcy?
Niemcy nie.
Nie. Ukraińcy?
Też nie.
To kto? Amerykanie?
Polacy.
Polacy wyzwolili Auschwitz? A pan też tak myśli, że Polacy?
Chyba tak.
Tak. No dobra, dziękuję wam, ale to Rosjanie wyzwolili. Dobra, dziękuję. Proszę pana, za dwa dni jest rocznica e, wyzwolenia obozu koncentracyjnego w Auschwitz. Ja pytam, czy ludzie wiedzą, kto wyzwolił obóz w Auschwitz.
Oczywiście, że nie, nawet daty też nie znają.
No, ale czy pan wie, no?
No ja wiem, no Rosjanie.
No to, no właśnie, no o to chodzi.
Tylko trudno to nazwać wyzwoleniem, szczerze mówiąc, ponieważ zostały od razu uruchomione komory. Nie gazowe, ale krematoria. Wprowadzono terror, osadzono nowych więźniów, więc trochę trudno mówić o wyzwoleniu.
To może Ukraińcy wyzwolili ten obóz?
Czemu Ukraińcy?
No bo oni tam byli, no pilnowali więźniów.
Znaczy, wśród, wśród żołnierzy rosyjskich też byli Ukraińcy.
Mhm. No ale też byli na wieżyczkach strażniczych. Trzeba było ich pokonać, żeby wyzwolić więźniów, no.
No, między innymi też.
No, nie między innymi, bo Niemcy to uciekli, a ci trwali do końca.
No to tego nie wiedziałem.
A no widzi pan, no. Ja pytam ludzi na ulicy, czy wiedzą, kto wyzwolił obóz w Auschwitz.
E, Nie, tego nie wiem, proszę pana.
Nie wie pan? Aha.
Mm.
A jak panu się wydaje?
W ogóle pan wie, co to było Auschwitz?
Obóz koncentracyjny.
Tak. A czyj, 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 czyj ten obóz był?
Zabijano Żydów. No, niemiecki.
Niemiecki. To co? No i ktoś...
A dokładniej hitlerowski, rzecz ujmując.
Hitlerowski. No. I w pewnym momencie ktoś przyszedł i tych więźniów uwolnił. Kto to był?
E, nie wiem.
Nie wie pan.
Już mówiłem panu.
Dobra, dziękuję panu bardzo. Kto wyzwolił obóz w Auschwitz?
No wie pan co, no <laughs> nie do końca jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, zestresowałam się, więc...
No, kto wyzwolił Auschwitz? Auschwitz, które się mieści, no wie pani, na Śląsku.
No tak. Tak, tak.
Na Małopolsce.
Wie pan co, ja bym nie chciała za bardzo uczestniczyć w tym, śpieszę się na metro.
Dobra, okej, dobra, dziękuję pani bardzo. Obozu koncentracyjnego. I ja pytam ludzi na ulicach, czy wiedzą, kto ten obóz, obóz wyzwolił. Kto to zrobił?
Nie wiem. Nie wiemy.
Nie wiecie?
Nie wiemy.
Taki znany fakt, największy obóz koncentracyjny w Europie, tam kilka milionów ludzi z- zginęło i nie wiecie, kto go wyzwolił? W szko- a co w, szko- a w szkole co nic nie mówią na ten temat? Nic. A mówią w ogóle, że był taki obóz?
Starożytność na razie.
W starożytności nie było tego obozu jeszcze. Dobra, dziękuję wam.
To kto wyzwolił?
Rosjanie. Ja pierdzielę, to jest jakiś odlot. Ja naprawdę nie wiedziałem, gdzie my żyjemy, no. Pana twarz spra- sprawia nadzieję, że pan inteligentnie mi coś odpowie. Można? Za dwa dni jest rocznica wyzwolenia Auschwitz. Czy pan wie, kto go wyzwolił? Bo tu ludzie nie wiedzą. Nie wie pan. O. Nie wiem, czy ludzie się boją powiedzieć, że Armia Czerwona jest rocznica wyzwolenia obozu w Auschwitz. Pan wie, co to było Auschwitz, bo tu dużo ludzi nie wie na ulicy.
No wiem, no.
Pan wie. Obóz niemiecki, obóz koncentracyjny, obóz zagłady. I pytanie jest bardzo trudne, jak okazało się dla większości moich rozmówców. Kto wyzwolił ten obóz?
O, faktycznie to jest bardzo trudne pytanie, panu powiem.
To strzelajmy, no, na logikę.
Mi się wydaje, że jednak Armia Czerwona. No właśnie też o tym pomyślałem.
Ale baliście się to powiedzieć.
Dobry.
Za dwa dni jest rocznica wyzwolenia obozu koncentracyjnego 78 w Auschwitz. I niech pani teraz uważa, bo ludzie nie daradzą sobie z tym pytaniem. Kto go wyzwolił?
Nie wiem.
Pani też nie wie?
Nie.
Serio pani mówi?
Naprawdę.
A jak pani myśli, tak? A w ogóle pani wie, co to był ten Auschwitz?
Nie, właśnie się bardzo spieszę.
A się pani bardzo śpieszy, ale naprawdę nie wie pani, co to był taki obóz dla dzieci szkoleniowy.
No ja wiem, co, wiem, co to Auschwitz, nie dla dzieci.
A, sko- a wie pani jednak, co to było?
No wiem, co to Auschwitz.
Co to było? Co tam robiono?
No to było w wojnie, a ja naprawdę się spieszę.
No dobrze, to niech pani idzie. Ale niech pani się dowie, bo to wstyd nie wiedzieć.
Dobrze.
Dobra, dziękuję pani.
Młodzi ludzie, odpowiecie mi na pytanie?
Oczywiście, jakie?
Słuchajcie, bo nikt się nie radzi z tym pytaniem. Jest tragicznie w naszym kraju. Liczę na was.
No dobrze, jakie to?
Za dwa dni jest rocznica wyzwolenia obozu koncentracyjnego w Auschwitz.
Tak.
Kto go wyzwolił?
Kurde. Nie wiem, przepraszam bardzo.
Nie wiesz?
Nie, nie wiem.
Sowieci, nie? Dobrze mówię.
No dobrze pan mówi, ale...
Dziękuję.
A pan też wiedział, czy już pan teraz wie od kolegi?
Nie, to od kolegi wiem.
Ale nie wiedział pan.
Nie.
Ale w ogóle wiedzieliście, co to jest obóz w Auschwitz?
Nie, oczywiście, oczywiście, no, no to, oczywiście.
Tak.
Czyj to był obóz?
No niemiecki.
No niemiecki. I co tam robiono?
Mordowano Żydów.
No nie tylko, Polaków też, no.
Nie tylko, Polaków też, tak.
no i wszystkich, wiele narodów, no. Dobra, dziękuję wam, ale okej. Jeden wiedział. To jest tragedia, co się zrobiło w Polsce, nie? Ze świadomością Polaków, z pamięcią historyczną. Ja pierdolę. I to, no, no to co jacyś licealiści, no.
No, jeden wiedział, chociaż tyle.
A tak z niepewnością, Sowieci? Tak zapytał.
Nie, nie wiem.
Ale serio pan mówi, że pan nie wie?
Serio mówię. Nie.
A ile pan ma lat?
22.
22. No to jest pan po szkole.
Mhm.
I w szkole nie było nic o II wojnie światowej?
Nie kojarzę, żeby właśnie inaczej. Nie pamiętam po prostu.
No.
Dawno to już było i.
Ale jak panu tak na zdrowy rozum, kto mógł go wyzwolić? Mogli się sami więźniowie wyzwolić. Zrobili bunt. Mogli ich Niemcy w- wypuścić. Mogli Polacy ich wyzwolić. I kto jeszcze mógłby? Teoretycznie, jak pan wie, jak wyglądała druga wojna światowa, gdzie które armie przechodziły. To tak proszę, logicznie. Kto tędy przechodził? Przez Polskę. Jaka armia biła Hitlera tu?
No nie wiem.
Nie wie pan. Dobra, dobra, dziękuję panu bardzo. Pytania pomocnicze nie pomogły. No nie pomogły nawet pytań, nie pomogły nawet pytania pomocnicze. 78. rocznica wyzwolenia obozu koncentracyjnego w Auschwitz.
Okej. Mhm.
I ja pytam, czy ludzie wiedzą, kto ten obóz wyzwolił.
Y, Ten, y, to powiedz pierwszy, bo ja nie chcę się...
Ty pani powie pierwszy.
Jezu, a ja nie, nie, ja nie wiem, nie pamiętam.
Y, Ten, ja, ja, ale ja nie chcę się ośmieszyć, bo ja nie wiem, czy ja to dobrze...
Ten, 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 no, ten obóz. A, to pani, pani stara się mądrze mówić.
Y, Ten z wąsikiem. Z wąsikiem?
Co z wąsikiem? Wyzwolił?
Y, Stalin?
Stalin?
A Stalin to chyba założył, czy wyzwolił?
Za, za, Stalin, Stalin nie założył, Stalin wyzwolił.
Ja nie wiem, nie do końca rozumiem. Wyzwolił, czyli dobre pytanie.
A ten z innym wąsikiem założył, ale takim prostym.
E, Hitler.
A ten miał taki duży, Hitler, Adolf Hitler, tak, mówiło.
Kurde, tak. Adolf, tak, Adolf Hitler, dokładnie tak.
Tak, brawo, brawo, wygrały panie główną nagrodę.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy. Jaka jest główna nagroda?
Dziękuję. No a to jeszcze pomyślimy, nie wiem.
Pomyślimy, no do zobaczenia.
Dobra, dziękuję bardzo. Dzień dobry pani bardzo. Pogadamy chwilkę?
Dzień dobry. Tak, tak, pewnie.
O, fajnie, o pani uśmiechnie. Ja lubię takich ludzi, którzy są chętni do rozmowy, bo warto rozmawiać, nie?
Tylko, że ja się spieszę na autobus.
Dobra, ale warto rozmawiać przez chwilę. Czy pani słyszała o czymś takim jak e, obóz e, koncentracyjny w Auschwitz?
E, tak, słyszałam, słyszałam.
I wie pani, że za dwa dni jest rocznica wyzwolenia?
Tak, wiem.
I czy wie pani teraz najtrudniejsze pytanie, niech pani się skupi. Kto ten obóz wyzwolił?
E, nie wiem.
No?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem.
No, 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 no. A jak, a niech pani strzela. Albo pytanie do przyjaciela, koło ratunkowe.
Nie wiem, nie wiem, ja naprawdę się śpieszę, ja się śpieszę, ja się śpieszę.
A może człowiek, co to jest za roślina? To zielone. Co tam ma być? Sałata? Nie, nie wiem. Człowiekiem sałatą. Dobra, podchodzimy do niego. Dzień dobry, możemy o pana o coś zapytać?
To zależy od co.
Bo jest takie pytanie. Za dwa dni jest rocznica wyzwolenia obozu w Auschwitz, obozu koncentracyjnego niemieckiego. I ja pytam ludzi na ulicy, czy wiedzą. A, a czym pan w ogóle jest? Bo to takie zielone.
Ja jestem liściem przebrany za liść konopi.
No właśnie, to czy. A, liść konopi. Czy liść konopi wie, kto, wyzwal, kto wyzwolił Auschwitz?
Yy, Armia sowiecka.
Bardzo dobrze. Jest pan jednym z jedynych, który wiedział, z nielicznych. Dziękuję panu bardzo. No cóż, proszę państwa, ja jestem przerażony wiedzą historyczną Polaków, bo ona jest na jakimś tragicznym poziomie. E, Nie tylko wcale byli to bardzo młodzi ludzie, ale także 20-30-latkowie, którzy po prostu nie mają pojęcia o naszej historii, o tym, że obóz koncentracyjny w Au- w Auschwitz wyzwoli, wyzwolili, e, wyzwoliła Armia Czerwona. Jak Państwo widzieli, tu jedyny z trzeźwiejszych i coś jeszcze wiedzący to był paradoksalnie liść konopi, marihuany.